Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci easter egga związanego z Androidem 16. Na początku przechodzimy do ustawień i szukamy sobie tutaj o telefonie. Następnie szukamy sobie wersji systemu i naciskamy sobie na wersję systemu Android 16. Gdy wyświetli nam się taka grafika, przytrzymujemy ją. I następnie odpala nam się mini gra, w której możemy latać statkiem po galaktyce. Możemy odkrywać tutaj różne planety oraz znaleźć nawet Słońce. W tym miejscu mamy podane, ile jest planet, są one 4 i ile odkryliśmy, no obecnie jest wykryte 0. Jeżeli wybierzemy sobie opcję auto, będziemy mogli automatycznie polecieć do planety. Miejsca, które już odwiedziliśmy, będą zaznaczone tutaj tak na zielono, ponieważ to jest nasza droga, którą już przebyliśmy. Planety posiadają swoje przyciąganie, czyli tą grawitację oraz orbity. I możemy podbijać sobie planety. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!